Witam, dziś Wam pokażę, jak zmienić ustawienia rebound prędkości odbicia w amortyzatorach firmy Rockshox bez dedykowanego pokrętła, czyli bez oto tej rzeczy i gdy mamy taką śrubkę. Wszystko, co będzie nam trzeba, to tylko imbus 2,5 mm, który zastępuje tą oto nakrętkę. Zdemontowałem ją właśnie z tego oto miejsca i ona właśnie też posiada takie wymiary 2,5 mm. Hop. Wszystko, co nam trzeba, to ten imbus. Wsadzamy go do tej śrubki ostrożnie, bo musimy poczuć, że złapie. Też imbus musi być trochę dłuższy, bo gdy będzie miał z centymetr czy dwa, na pewno nie wystarczy. O, w tym momencie dopiero mi wchodzi. Czuję, że zaskoczył na miejsce i mogę obracać. Regulacja reboundu polega na tym, że obrót w prawo do żółwia powoduje zwolnienie reboundu, czyli amortyzator będzie wracał wolniej, zaś gdy będziemy kręcili w lewo do zająca, amortyzator będzie wracał szybciej. Po całej operacji wyciągamy imbusa i wsiadamy i jedziemy.